Cześć, z tej strony Tymek i serdecznie Was zapraszam do 5 zalet i 5 wad aparatów w ZTE Axon 10 Pro 5G. Serdecznie zapraszam. Bez zbędnego przedłużania przejdźmy do pierwszej zalety. Pierwszą zaletą, jaką zauważyłem w tym ZTE, to bardzo ładne zdjęcia makro. Nie ukrywam, że od jakichś kilkunastu urządzeń ZTE miewam takie czasami uczucia, że no, jest dobrze, ale aplikacja aparatu powinna iść do poprawy. Tutaj na szczęście ZTE już trochę się poprawiło i ta aplikacja aparatu już jest naprawdę bardzo dobra, chociaż wiem, że zawsze można zainstalować jakieś inne aplikacje aparatu, które działają jeszcze lepiej, ale ja wolę używać tych systemowych aplikacji aparatu i muszę przyznać, że ZTE poprawiło się tutaj pod tym względem i lepiej na przykład tutaj działa autofokus i w ogóle. Przynajmniej dzięki temu te zdjęcia makro wyglądają naprawdę już bardzo ładnie i można być naprawdę już z tego telefonu zadowolony. Przyznać muszę, że od dawien dawna nie czułem takiego pozytywnego nastawienia właśnie do tego telefonu od ZTE i muszę przyznać, że ten Axon 10 Pro naprawdę jest dosyć dobrym telefonem i oby inni mogli zauważyć właśnie tego typu zalety w tym telefonie i właśnie w tej marce. Drugą zaletą, jaką zauważyłem w tym ZTE, to dosyć dobra przednia kamerka. Nie wiedziałem o tym, że... Znaczy, nie wiedziałem, nie myślałem o tym, że w ogóle w tym ZTE, tak jak w poprzednich telefonach, będzie dobra przednia kamerka. W poprzednich urządzeniach ZTE ta przednia kamerka była taka sobie i prawie w ogóle się nie nadawała do zdjęć. Tutaj już jest duża poprawa i muszę przyznać, że nawet w tych średnich warunkach oświetleniowych da się zrobić przynajmniej przyzwoite zdjęcie tą przednią kamerką. Zdjęcia z tej przedniej kamerki na pewno będą się podobać i przynajmniej będzie można robić sobie jakąś pamiątkę czy inne tego typu zdjęcia raczej do naszej galerii czy do wydrukowania. Trzecią zaletą, jaką zauważyłem w tym ZTE, to przy poprawnym balansie bieli, bo czasami tutaj to urządzenie ma problem z tym balansem bieli, to przy poprawnym balansie bieli te kolory są naprawdę bardzo ładne. Trudno w tym urządzeniu było kiedyś o dobre kolory i poprawne kolory, bo tak w ogóle. To tutaj już jest naprawdę większa poprawa, chociaż tak jak w poprzednich urządzeniach mamy tutaj problem z balansem bieli, to jednak muszę przyznać, że te kolory przy tym poprawnym balansie bieli są bardzo ładne, są dobrze odwzorowane I nie można na to narzekać. Przynajmniej nawet jak otworzymy te zdjęcie na komputerze, to wyglądają naprawdę ładnie i nawet można takimi zdjęciami się pochwalić już przed innymi. No, jak dla mnie świetne to jest, bo ZTE miało z tym problem i tutaj ten ZTE Axon 10 Pro 5G naprawdę sobie z tym dobrze radzi. Przedostatnią zaletą, jaką zauważyłem w tym ZTE, to dosyć dobrze rozwinięty tryb profesjonalny. Rzadko się zdarza, że właśnie w takich urządzeniach, a tym bardziej w ZTE, ten tryb manualny jest, no tryb manualny, profesjonalny, zwał jak zwał, jest dobrze rozwinięty. Tutaj mamy na przykład dosyć dobry czas naświetlania, tam do 30 czy nawet więcej sekund. Dzięki temu można te zdjęcia robić jeszcze lepsze w nocy. Chociaż i tak tutaj mamy tryb nocny. Znaczy, no mamy tutaj ten tryb nocny, chociaż czasami nawet lepiej zrobić zdjęcie tym trybem profesjonalnym, bo lepiej wyciągniemy zdjęcia z tego głównego aparatu. Szkoda, że w trybie manualnym, jak i trybie nocnym nie możemy przełączać się między obiektywami, ale o tym będę mówił w wadach. Ostatnią zaletą, jaką zauważyłem w tym ZTE, to dobra korekcja zdjęć w szerokim kącie. Ostatnio zauważyłem, że czasami telefony mają właśnie z tym problem, że mają problem właśnie z tą korekcją krawędzi, właśnie, że nie wygląda to zdjęcie tak jak takie rybie oko. Tutaj muszę przyznać, że ZTE się nad tym trochę postarało i przynajmniej mamy tutaj też taki tryb szeroki, dzięki czemu możemy przełączyć się na ten aparat szerokokątny i możemy sobie na przykład wyłączyć tą korekcję lub włączyć, zależy od naszych potrzeb, ale przyznać muszę, że właśnie ta korekcja tutaj w tym telefonie jest naprawdę bardzo dobra i te zdjęcia nie wyglądają aż tak bardzo takie beczkowate. Można naprawdę być z tego zadowolonym i te zdjęcia z szerokiego kątu mogą się podobać, przynajmniej mnie się spodobały i nie było aż tak źle, jak bywa to w innych urządzeniach, na przykład tańszych czy ze średniej półki. Chociaż tutaj na przykład Axon 10 Pro 5G to już taki flagowiec od ZTE, więc tutaj inaczej trzeba będzie klasować to urządzenie, ale no ZTE to ZTE i tego się trzymajmy. Pierwszą wadą, jaką zauważyłem w tym ZTE, to słaby teleobiektyw w gorszym oświetleniu. Oczywiście nie w każdym urządzeniu teleobiektyw jest dobry przy takich gorszych warunkach oświetleniowych, chociaż zdarzają się wyjątki. Tutaj muszę przyznać, że ten teleobiektyw w tych gorszych warunkach oświetleniowych jest naprawdę no, taki sobie.
I no, te zdjęcia z tego teleobiektywu nie zawsze mogą się podobać, chociaż przy dobrym oświetleniu lepiej czasami z niego skorzystać, jak chcemy przybliżyć dany obiekt na zdjęciu i aż tak to źle nie wygląda, jeżeli robimy zdjęcia w dobrym oświetleniu. Drugą wadą, jaką zauważyłem w tym ZTE, to niezbyt dobrze dobrany balans bieli w niektórych sytuacjach. Tutaj ZTE powinno nad tym jeszcze trochę popracować, bo nie ukrywam, że tutaj jest naprawdę dobry aparat, tylko czasami efekt jest zepsuty tych zdjęć przez ten balans bieli. Oczywiście mamy tutaj sztuczną inteligencję i czasami, i dobrze, że w ogóle nie jest ona włączona domyślnie, można ją włączyć. Czasami te zdjęcia wtedy są odrobinę poprawione, ale nie zawsze, bo czasami właśnie przez ten balans bieli, który jest niepoprawnie dobrany, musimy robić zdjęcia kilka razy, aby w końcu dobrze dobrać ten balans bieli. Oczywiście możemy zawsze wtedy robić zdjęcia w trybie profesjonalnym i samemu dobierać ten balans bieli, ale no niestety nie mamy wtedy opcji zmiany obiektywu i szkoda. Powinien być, bo na przykład w Xiaomi jest. No tutaj może jeszcze ZTE poprawi to i miejmy taką nadzieję, że ZTE Axon 10 Pro 5G będzie naprawdę dosyć dobrym telefonem z bardzo dobrymi aparatami. Trzecią wadą, jaką zauważyłem w tym ZTE, to dosyć słabe nagrania. Nie mamy tutaj żadnej stabilizacji ani nic i sama jakość w ogóle tych nagrań jest dosyć słaba. Na plus mogę zaliczyć opcję zmiany obiektywu podczas nagrywania. Możemy zmienić się na teleobiektyw i na szerokokątny. Nie każde urządzenie to potrafi i przynajmniej tutaj mogę to zaliczyć na ogromny plus, bo w niektórych właśnie tych urządzeniach, żeby zmienić się na szeroki kąt, to musimy zakończyć nagranie, zmienić na ten szeroki kąt i dopiero wznowić to nagranie. Tutaj możemy podczas nagrywania zmieniać te wszystkie aparaty i jest to ogromna zaleta właśnie tego ZTE. Przedostatnią wadą, jaką zauważyłem w tym ZTE, to rozmazane krawędzie. Tutaj niestety trochę ZTE poleciało i mamy rozmazane krawędzie, ale nie każdemu może to wpaść w oko. Oczywiście nie jest to w takim dużym stopniu, jak to czasami bywa w tych tańszych urządzeniach, ale trzeba zwrócić na to uwagę, że są i mogą zepsuć zdjęcia na jednolitym tle.
Tak jak wcześniej wspomniałem, mamy tutaj tryb nocny i tryb profesjonalny dosyć dobrze rozwinięty, ale muszę zaliczyć, że w trybie nocnym nie mamy opcji zmiany obiektywów. Rozumiem, że w trybie profesjonalnym nie mamy, bo niektóre urządzenia właśnie nie umożliwiają tego, ale tutaj w trybie nocnym powinna być taka opcja, bo przynajmniej te zdjęcia można byłoby w inny sposób trochę robić. Chociaż i tak muszę przyznać, że ten tryb nocny jest dosyć dobry, bo o wiele lepiej działa niż na przykład tryb automatyczny w takim oświetleniu, ale szkoda, że właśnie producent nie pokusił się o dodanie tutaj na przykład przynajmniej tego teleobiektywu czy szerokokątnego obiektywu do właśnie tego trybu, aby te zdjęcia wyglądały to jeszcze bardziej ciekawie i jeszcze bardziej można byłoby się pobawić w nocy, nie tylko głównym aparatem. Ja bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału i do następnego. Cześć!